Dzień dobry.
Cześć.
Witajcie. Gotujemy wspólnie w kuchni Joli.
Jola.
Grzegorz, syn. Dzisiaj przygotujemy
Najprostsze ciasto z truskawkami.
takie,
Każdemu się uda.
każdemu się uda i taki smak najprostszych, takich letnich smaków.
Lata.
Można je też zrobić z innymi owocami.
Można.
Zdecydowanie.
Można też z mrożonymi, tylko wcześniej rozmrozić.
Tak, także jeżeli będziecie oglądali ten film w zimie, będziecie mieli mrożone truskawki, bierzemy mrożone truskawki i możemy spokojnie zrobić sobie takie ciasto.
Tak, możemy, tylko wcześniej rozmrozić musimy.
<laughs> Tak. Bardzo ważne. Pod koniec filmu będziemy jeszcze ogłaszali konkurs. Będzie można wygrać.
<laughs> Moją książkę.
Tak, to jest książka od śniadania do kolacji. W tamtym tygodniu ogłosiliśmy konkurs. Można było też wygrać książkę. Tutaj macie na górze przepis na zupę jarzynową.
Tak.
I tam był też konkurs. Co potrzebujemy do przygotowania naszego ciasta?
Do przygotowania naszego ciasta potrzebujemy truskawki, proszek do pieczenia, mąkę przesianą, białka oddzielone od żółtek,
Tak, żółtka tutaj są.
olej, cukier, szczypta soli do białek.
I
Wysmarowana blacha do pieczenia.
tak, dobra. Od czego zaczynamy?
Zaczynamy od białek. Wlej mi białka.
Już tutaj. Bardzo ważny element i bardzo ważna uwaga. Nie możecie zjeść truskawek przed przygotowaniem ciasta. To jest bardzo zła praktyka, naprawdę.
Zjadłeś?
Ale nie wszystkie.
<laughs> To ja teraz dodam soli, żeby nam się ubiły.
Żeby nam się ubiły. Odrobinę.
Odrobinę soli. I włączamy naszego robota.
Piana ubita.
Piana nam się ubiła częściowo, dosypujemy cukier.
Ile? Wszystko?
Połowę.
Połowę.
Włączamy ponownie. Dosypujemy resztę cukru i dalej ubijamy już na sztywno.
I dalej.
No.
Teraz zmniejszyłaś obroty.
Zmniejszyłam obroty i dodamy żółtka.
Powolutku.
Powoli.
One się ucierają z tą naszą pianą.
Tak. Zwiększę obroty.
Już?
Pianę mamy ubitą z żółtkami i z cukrem.
Mhm.
Teraz dodamy przesianą mąkę, ale wcześniej połączymy ją z proszkiem.
Mhm.
Podaj mi proszek.
Jasne. O.
Sypiemy. Wymieszamy.
Mhm.
Na wolny obrót włączymy naszego robota i będziemy dodawać do...
Mhm. Dosypywać.
Tak.
Tak łyżeczka po łyżeczce, to się mieszało idealnie.
Tak.
To jest takie ciasto, które pamiętam, tak, u babci.
Z dzieciństwa twojego.
Świeże truskawki prosto z krzaczka.
Krzaczka.
Truskawek było dużo zawsze u babci. Było ciasto.
Ciasto nam się wymieszało. Dodajemy teraz olej.
Mhm. Też powoli.
Też powoli.
Mhm.
Ciasto mamy zrobione.
Tak. Ciasto gotowe.
Ciasto mamy gotowe.
Mhm.
Tylko zbiorę to z brzegów. Możemy teraz przełożyć do naszej formy.
Mhm. Wysmarowanej wcześniej tłuszczem.
Masłem i wysypanej tartą bułką.
Mhm.
Przytrzymasz mi to, Michał?
Tak, proszę bardzo.
Dobrze. Wygładzimy, wyrównamy.
Aha, czyli robimy taką powierzchnię dla naszych truskawek.
Równiutką.
Tak.
I teraz układamy truskawki.
To proszę, ja będę trzymał.
Będziesz trzymał, ja będę układać, tak?
Tak.
Dobrze.
O, na przykład ta jest za duża.
Do zjedzenia.
Mhm. Dobre. Słuchajcie, tak pachną. Polskie truskawki. Przepyszne.
Ciasto mamy przygotowane, możemy wkładać do piekarnika nagrzanego do 180 stopni na około 40 minut.
I pieczemy góra dół?
Góra dół.
Dobra. O.
Nasze ciasto jest w piekarniku, a teraz jest pora na konkurs. Do wygrania jest nasza książka.
Dokładnie. To jest książka, którą będziemy rozsyłali na terenie Polski. Do wygrania jest jedna książka i trzeba zostawić komentarz pod tym filmem na YouTubie, to bardzo ważne, nie na Facebooku, na YouTubie i napisać, jakie jest wasze ulubione ever ciasto z truskawkami. Pamiętajcie, będzie się liczyła kreatywność. Im coś fajniejszego napiszecie, tym większa szansa na wygranie.
Tej książki.
Tak, dokładnie. Wyniki konkursu będą pod tym filmem. Ten najlepszy komentarz my skomentujemy, powiemy, to ta osoba wygrała. I to tutaj wędruje książka.
I nagrodzimy.
Tak. Sprawdzaliśmy do suchego patyczka. Ciasto jest już ok.
Upieczone.
Tak.
Wyciągamy.
Wyciągamy. Tada!
Dziękujemy Wam za dzisiaj. Subskrybujcie nasz kanał i dajcie łapkę w górę.
Koniecznie napiszcie, co chcecie zobaczyć w następnych odcinkach. Instalujcie aplikację Przepisy Joli. Link do aplikacji znajdziecie pod filmem na YouTubie. Aplikacja jest darmowa i dostaniecie informacje o wszystkich nowych przepisach. Do zobaczenia. Pa!
Cześć!